Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Vampyra. Z krainy... Aha, kuźwa, z krainy loda. Ha, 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 bardzo śmieszne. No nic nie poradzę, że miała na imię Elza. Tylko nie przez S, tylko przez Z, ale to się nie liczy, brzmi tak samo. No więc idziemy sobie teraz, mamy teatr. Czy tam jest boss? Możliwe, nie pamiętam. Możliwe.
All countries unite!
Nie zdziwię, no nie zdziwię się. Tylko nie pamiętam. Jeśli tam jest boss, to najwyraźniej, jeśli nie pamiętałam, to nie był jakiś trudny. Możliwe, bo oni nie zawsze wam rzucają jakichś trudnych przeciwników. Tych teraz, co mieliśmy, to oni tacy są, no. Eliska, kiedy ty te punkty doświadczenia wyda? Nie wiem. Kiedyś. <laughs> Wszyscy są poleczeni w razie W, żeby mi ktoś nie zszedł zaś. Póki co są. Tu też się mają dobrze. Tu też się mają dobrze, a <laughs> tu ich nie ma. <laughs> Oj, Boziu. Życie. Aha, wszystkich to czeka. No i do góry. Aha, piękna, halo, piękna się... Nie, teraz nie mam ochoty. Namiętne rozmowy. Po zmroku. <laughs> Kuźwa, bardzo śmieszne. A ty po jak... Aha, po jakiem... Jesus, a ty kiedy... Jak jest ciemno? Mhm, kiedy no tak, no w ciągu dnia chłopa nie ma w pracy. <laughs> Nie no, właśnie w domu go nie ma, w pracy jest. Przychodzi, pokręci się, godzina jest 6, powiedzmy, pójdzie spać. <laughs> Nie, pójdzie na spacer z psem, potem wróci, przyklei się do nie, raz mu się zdarzy, przyklei się do telefonu. Ja tak do 8, do 9 zajmuję się sobą, potem ewentualnie coś pooglądamy tak do tej 12 czy coś. No idziemy, aha, i kiedy rozmawiamy, właśnie, no, jak idziemy spać, to rozmawiamy. Tak, niestety, no, kuźwa, życie. Życie, życie jak nie w Madrycie. Czemu ty nie masz życia? Jakiś wy... Halo, wy tacy za łatwi jesteście. Myślałam, że się uleczę, wiecie, że ich podgryzę. Bo tak jak mówię, wydaje mi się, że jakiś boss mnie czeka.
No nie wiem, zobaczymy. Więc no my po nocy rozmawiamy. Znaczy ja rozmawiam, a on śpi. Kuźwa, on śpi, on tylko słucha. A to nie słyszy, jak śpi.
It's locked, all right.
Nie, no śmieję się czasem. Aha, specjalnie go budzę. <laughs> Nie, no może nie jakoś specjalnie, ale zdarza się, że ja nie zasnę. Nie wiem do której. Do pierwszej minimum. Nie, nie, że go szturcham i kuźwa stary obudź się. Nie, nie te słowa. Jak ja mam tam wejść? Od tej strony może? Tu od tej... Kurw! <laughs> Nie, bo to zaznaczę za... Halo, chciałam zaznaczyć sobie, zebrać sobie. Tak, z kosza uchwyty. Bo jak wejście oryginalne, to od boku. Nie, tam górą się tu nie da przejść, tak, jakoś wskoczyć. Nie te słowa. A wejście przednie jest zamknięte. Tędy też nie, trzeba będzie gdzieś tędy może. Nie, no gdzie? A, halo, teatr, otwórz, aha, jeszcze dalej. No z pomocy to kuźwa muszę z nim porozmawiać, najwyraźniej. Aha, gratki trafiłeś. <laughs> Nie, śmiałem się z innej rzeczy. Tak, w styczniu nową piosenkę wrzuci, że wróci. Aha, kuźwa luty. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 jasne. Pomasz sobie. Chciałam, że cię ugryzę. Mogę sobie pomarzyć. Ciebie też. O Jezu, ciebie też nie. Jejku. Nie, jego też nie. Jest dopiero w lutym. 7? 7 luty. 7 luty? 7 luty.
There's an open window on the second floor. I should be able to get in through that.
No. No tam.
Nie wiem, co jest dzisiaj za dzień, jak zawsze mówię, że aha, dobra, dzisiaj jest to, dzisiaj jest tamto. Tak dzisiaj nie mam zielonego pojęcia. Bo siadłam, nagrałam, no nie wiem, z 5 odcinków, 6? Mhm. Staram się nie myśleć o głupotach jakichś takich, które mogłyby mnie zasmucić. Dzień dobry, kto tu się szarogęsi, znaczy kto mnie chce zjeść? List pożegnalny. To żegnam. <laughs> No będzie tu boss chyba też, nie? Ja tak...
Woe to you, nations of hypocrites! For in front of you stands the tall queen. You can but lower your
Can that be Doris Fletcher's voice?
No ja...
Where does it come from?
Ze sceny, halo. Tak, ja się powinnam zamknąć. Coś tu w ogóle jest? Są, jakieś takie... O Boże, wy... Gdzie uciekasz? Chodź tu. Ona się broni to. Ona też będzie taka? O kurde. Mój błąd. A ugryzę cię. No do widzenia. I spadam, bo wybuchasz. Nie? Myślałam, że wszystkie piękne... Piękne płci przeciwnej. Płci mojej. Aha, się wybuchają. <laughs> No skąd mam wiedzieć? Bo grałaś? No grałam, ale kiedy to było? Dawno. Chyba tu się do niej schodzi, bo tam wydaje mi się, że będzie zamknięte. Wrócę się tam do tych drzwi, ale tak jak mówię, tędy chyba się wchodziło do niej. Do bossa.
but lower your head, fit only to smirk at her soiled feet.
No tak, będziemy z nią się bawić. W ciuciu babkę. No nie, tu możemy sobie popatrzeć, a i tak tam się schodzi. No dobra, czy jesteś trudnym przeciwnikiem? Bo ja nie pamiętam, kochanie, ciebie. Lub stwierdzi, że nie, nie bijmy się. Bo nie, bo po co, bo na co?
A tu jest co? Tu można ten... Uuu, słyszałam. Tylko chcę jeszcze się oblukać. Chodź, szczurze. No ja, czy coś tu jest czasem?
This is despicable.
Dobra, jestem powiedzmy gotowa na bitki. Co jest tu? No tu wychodzi się już tam na scenę. Tam na dół. No czekajcie, jeszcze drugą stronę obadamy sobie. Tutaj to zejście. Może coś tu jest. Bo ktoś na pewno. O, kochany przyszedł! Ała, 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 zaciekawiony. Oż ty w życiu! Ty kuźwa piękny! Aha, wiedziałam, że wybucha. Ty nie wybuchasz. <laughs> Bo jesteś facetem, to ty nie wybuchasz. Hi, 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 ha, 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 ha. No nie. No okej, można też tędy wejść. A tam faktycznie... Bo niektóre drzwi może nie da się otworzyć i mi się wydaje, że się da tędy wejść, a tędy się zaraz wyjdzie, że nie będzie się dało wejść. A co jest tutaj? Aha, stąd żeśmy zaskoczyli sobie. No okej. A tędy? Aha, tędy się... <laughs> A tu? A to kolejna loża.
Will they adore me again when they share my fate?
Nie, będziemy się stukać. Tak muszę cię tą pałką dobić. <laughs> Czy mi się to podoba, czy nie.
For I have been raised through hate.
Z nienawiści, a z głupoty nie. A tędy mogę wejść? Tak.
Who are you? You who dared enter my realm? Are you here to worship or mock me?
I'm here to put an end to the vampire epidemic, Miss Fletcher.
Ah. But Doris Fletcher is no more. She was consumed by this putrid flesh that now enshrouds her.
You feel anger for what happened to you, but I can help you.
I'm a doctor, Miss Fletcher.
Doris Fletcher is no more. All that remains are the dreams of the queen she was, and the queen she'll be. Until then, all shall die, for that was her final wish.
Really, kochanie!
Hear and obey, for your queen commands you.
Really, kochanie, masz 30 poziom! Chodź.
Attack!
Woo! Idźcie na pół, kuźwa. Kim ty... Kuźwa, nie te słowa, może nie, że kim ty jesteś. Przeciwnikiem, którego muszę pokonać.
Ah! On guard!
Nie wtrącaj się!
Behold, Kinslayer, the disgrace of she whose beauty was once renowned.
Ała!
Will she be the queen again once they all share her fate?
Leczysz się, co? Ja też się mogę leczyć. O, ręka ci urosła, znaczy... Rękę miałeś, już ci to dawno coś wyrosło.
You killed my father.
Ała!
Prepare.
Czy będzie ze mną kiepsko? Nie? Przeżyję?
Your hand is...
Mało życia jej znaczy, no, mam na myśli tego.
I summon thee, my children of the night. Bite, maim,
Ała, kuźwa! Aha, bo...
kill!
Zejdę! Nie, może nie zejdę. <laughs> Ona zejdzie.
My blade shall pierce your... My children, my beloved, die!
Kurwa. Czym ty się uleczysz? <gasps> Ledwo ty żyjesz, ty kuź...
<sighs> Wait. I beg you, wait.
What?
I don't want to die.
And I did not come to kill you, Miss Fletcher.
Will you spare me then? Save this cadaverous carcass of mine. Does your heart beat a little faster now? You fancy me then, Doctor?
Co?
No, Miss Fletcher. My dead heart will beat for only one.
Ah! Is she pretty? Is she sweet and tender?
To me, yes.
Ah! I hate her already.
I know. And this is partly why you must be destroyed.
But you just said.
That I did not come here to kill you, yes. But I realize now the threat you embody must be stopped.
Will I be remembered? Will you?
You were Doris Fletcher, the greatest actress of her generation. No one can take that from you.
Thank you. And farewell. Ah! Ah! Ah!
Farewell, Doris.
Bravo! So dramatic. I love it!
McCullum!
How strange I seem to find you whenever I'm inquiring about that Skal infestation.
I mean you no harm.
I'm not here for you. But once I put all the pieces of the puzzle together, I'm sure we'll have a little chat, you and me.
Stay away from me, McCullum. You and all your war dogs.
That I can't guarantee, Dr. Reid. But I'll let you go. For now.
I should probably leave the theater right now.
No. No okej, ważne, że się udało. Tędy mogę?
The West End should be safe now. But London is not. It would be wise to benefit from the Ascalon's protection while I continue my research during the Great Hunt.
No nie było jakaś bardzo trudna, ale no troszkę tak, no. Był moment, że stwierdziłam, aha, że pewnie zejdę zaraz. Dobra, jak tam zadania?
These people want me dead. I need to leave now.
No. Jak to teraz wygląda? Aha, po prostu ucieknij z teatru. Aha, i tyle.
So Doris just needed to be close to her audience to infect them. Contagion through skin.
This is not a place for you, sir.
Very disturbing.
Did you
Nie, nie to chciałam. Chciałam zobaczyć, jak co mapa. Aha, pewnie mam do tego wrócić. Kiedy ja te punkty wydam?
Over there! There's one of them
No właśnie się zastanawiam, czy nie teraz nie wydamy sobie, bo i tak póki co na razie gryziu, gryziu nie było nikogo, że mnie zjadła jakoś. Więc raczej nic złego się tam nie powinno zdarzyć. No i tyle. Tak mi się wydaje. No zobaczymy zresztą. No już wiecie, 20, no aż tyle punktów. Aha, w ogóle nie w tą stronę. Czy ja mam odblokowane to przejście? Chyba tak. Więc fajnie by było sobie wydać te punkty już. W końcu. Aż mi gardło zaczyna boleć. A nie mam już nic do picia, skończyła mi się herbata. A, no, jeszcze wytrzymię trochę. Nie wiem, czy w te kolce nie dam punktów. Nie, nie z czysto ciekawości, tylko tak, no, żeby było coś innego. Muszę się zastanowić, bo raczej jakichś nowych umiejętności nie, ale te obecne chętnie. Kuźwa, ta mucha mnie dobija. Nie, to nie jest jedna i ta sama mucha, jakby ktoś chciał zapytać. Skąd te muchy się biorą? Kurde. Nie mam tu nic takiego w pokoju. Żebym powiedziała, aha, dobra, to ja mam tego kwiatka, czy ja mam to, czy ja coś innego. No nie. Dobra, mieliśmy tą szablę zobaczyć. Od pięknej, co nam dała. To. Nie, te bronie są takie, no. Dobra, tam mieliśmy coś nawet... Aha, to mieliśmy. Odżywcza krew. Do punktów krwi. No i trochę się już uzbierało tych rzeczy znowu. Nie, nie da się wszystkich naraz przetworzyć. No szkoda, że nie da się nacisnąć, że wszystko mi, żeby przetegowało. No jak się nie da, to się nie da, no nic na to nie poradzę. Lustereczko, aż dwie sztuki. O, nity. Gdzieś potrzebowałam nity, nie? Do chyba broni. Tej naszej... Tej.
Tak, nity tu. Ale co ja chciałam? Ogłuszenie. Czy ja chcę ogłuszenie, czy ja chcę obrażenia? No może ogłuszenie. Dajmy sobie. Coś jeszcze? Coś chciałam jeszcze zrobić. Nie, nie mikstury, nie ten... Aha, uzupełnić sobie te. Bo użyłam ostatnio. Dobra, idziemy <laughs> kłaść znowu. Dobra, co dobrego mamy? Ostateczne ile wymaga? 4000. No stać by mnie było na to 4000. A jak te moje ulubione? 6000. No skuszę się. Często używam, dlatego się skuszę. Więc tą już umiejętność mamy na maksa. Wow. Fajnie. <laughs> No te chciałam ulepszyć. Ja muszę popatrzeć, co jest co. Bo jest rozgałęzienie macie, każdy ma co innego, że jedna jest na bliski, daleki, ale inna jest, nie wiem, więcej jest. Większą włócznią z krwi. Większe niż poprzednia, czyli więcej niż ta, lub się trzy maleńkie włócznie. Są słabsze niż w przypadku oryginalnego ataku. A może to na razie nie, może bym bardziej skupiła się na tych rzeczach, właśnie tych rzeczach. Ile to teraz wymaga? 1000. No zdałoby się te rzeczy też. 1500 do zdrowia. Czyli 3000 do zdrowia i wytrzymałości, powiedzmy. Jak zjem całą resztę, to jeszcze więcej <laughs> będzie mieć punktów, no. Dobra, mocne ugryzienie, wpakujmy w to też. Już 30 poziom. Nie wiem, jaki jest maksimum. Nie, jakoś mnie to nie zastanawiało nigdy. No i bardziej ten... Do leczenia też stałoby się to dać. Czemu ja tego nie robię? Bo tak marnie. Dobra, i co mamy? Wymieniasz wzrost poziomu zdrowia na szybką regenerację, bądź No okej, no niech będzie. Został nam 1400. Czy ja coś mogę jeszcze w coś dać? Chyba nie. 31 poziom. Zobaczymy. Nie, raczej nic się nie powinno... Nie wydaje mi się, że no, osoby powinny zostać uleczone, te, co mają plusiki. No i ewentualnie ktoś zachoruje. No, zdarzy się. Nie zdziwię się, jak się coś dziwnego podzieje. Naprawdę. I to tak bardzo. No stabilnie będą mieć. No będzie im... Aha, będzie im dobrze. <laughs> Tak, handlarze są bogatsi. Bogatsi. Dobra, a ja reszta dzielnicy? No to też są uleczeni, więc będzie ten stabilny poziom? Nie. No ale tylko dlatego, że nie ma filara. No, jeszcze są... Nie, nic innego się dziwnego nie powinno podziać, naprawdę. <laughs> Ona nie, no tak. <laughs> Zero. <laughs> Stan zdrowia. Nie ma nikogo. No i nikt nie zachorował. Aha, dziwne. No i tu sprzedawcy będą mieli jakieś ten... Mogły ulec zmianie. Czy na dobre, czy na złe, nie mam pojęcia. Dobra, jeszcze może skoczymy sobie, wiecie, do pięknych panów z klubu. Dwóch, bo tam ich dwóch siedzi, bo tamtych to są... Co ty robisz? Nie, może nie, że kim ty jesteś, ale... Nie, bo tu wiem, że była ta piękna z tym pięknym. No atakuj mnie, no. Więc dałabym się tam jeszcze do nich ewentualnie skoczyć, żeby popatrzeć, co mi powiedzą, czy to... Nie, to... Tą jedną rzecz, tą broń dostaje się chyba później. Z tego, co mi się wydaje. Że to się dostaje dopiero jak się schodziło w tam na dół. Było jeszcze jakieś takie zejście, no ale to... Mogę być w błędzie, nie powiem, że nie. No okej, dobra, wiecie co, skończymy sobie ten odcinek w następnym odcinku. No co mamy innego, jak nie iść do klubu i im zameldować się, że tak powiem. Rozdział 5. Ja sobie sprawdzę z ciekawości, ile tych rozdziałów jest. Nie jakoś dużo, na pewno nie 10, na pewno nie 9. Aha, zdziwię się, jak zobaczę 9. Nie, może nie zdziwię się, ale no bardzo mnie to ciekawi.
No i póki co na razie zadania są ok zrobione. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No jutro kolejny odcinek z Vampyra plus Dragon Age Veilguard. Dzięki. Cześć.